Dobra, już live'a wywaliło. Zrobiłem nowy. O! Chyba ten celownik AUG bardziej lubię od tego, co teraz jest. Nie wiem, jak się nawet nazywa.
Storm's brewing up. Let's split up. I'll use the thermal scope and provide overwatch from this ridge.
O, tu mam więcej chyba amunicji niż na tamtej misji.
Use the cover of the storm to enter the base. You'll be a ghost in this blizzard, so the guards won't see you until you're very close.
Dobra, speedrun.
Stay out of sight. You've alerted some guards. There's a truck coming. Stay out of sight.
O nie!
Heads up, truck's just stopped.
Siema. Ile osób?
Get out of there, they found you.
O nie. Spokójcie się. No, nie, jakie paciuśka, ja ci dam paciuśka.
I'm seeing some activity on the runway.
Ty kurwa, ty paciuśko, ty.
Looks like 20 plus foot mobiles headed your way. That's the fueling station. You found it.
O, tu piwo chyba jest. Trzeba wysadzić, dobra, misja to wysadzić piwo przeciwnika.
I'm headed to the hangar. Get there ASAP.
Czekajcie. Dobra, przybliżyłem mikrofon, powinno być chyba lepiej, nie wiem, nie chcę mi się sprawdzać, jak mnie słychać. Tam się mnie gonią? Paciuśka ten. Ne, mam cię w dupie. No uciekaj, to kurde, ty.
Take cover, they're onto you.
Zabiją mnie.
Brought some friends with you.
Pomóż mi. Znikli? A kto tu jest? O, ktoś tu jest. Siema. O, wybuchnął. Nie ma naprawiania.
Dobra, pistolecik. Uhu. Ty jesteś głupi, zamiast sobie wziąć jakąś broń taką, jaką ja mam, to z jakiegoś aka strzelasz, to na tłumiku i celowniku nie ma. Weź ty się zastanów lepiej. Ja to schowam, bo już nie ma tej śnieżycy.
Go upstairs and look for the ACS module.
Ale fajne. Ogień. Dobra, co to jest?
Roach, I've been compromised. Keep a low profile and hold your fire.
O kurde. Mają Petrów.
Roach, go to plan B.
O dobra, wysadzamy belkę. Pół. Siema. Automatycznie umarli.
Make for cover and cross the tunnel. Let's go!